O leśnym psotniku. Nie lubi szkoły nasz Wiesiek. Zamiast na lekcjach jest w lesie. Patrzy kukułka i kuka. Kuku, widzicie nieuka? Wyjął nasz Wiesiek scyzoryk, wycina z drzewa płat kory. Spędził sikorkę z gniazdeczka, zabrał jej wszystkie jajeczka. Kopnął dla żartu dwa rydze, rydze za niego się wstydzą. Sójkę ustrzelić chciał z procy, aż biedna krzyknie pomocy! Mrówkom rozgrzebał ich kopiec, taki niedobry to chłopiec. Gdy jadł śniadanie ze smakiem, zostawił śmieci pod krzakiem. A po tym wszystkim, o zgrozo, rozpalił ogień pod brzozą. Widział to lasu gospodarz, krasnal, co mieszka w jagodach. I wznosząc ręce do góry woła: ratujcie nas, chmury! Chmury zmarszczyły brwi srogie, zaraz zgasimy ten ogień. Lunęły chmury ulewą, więc Wiesiek skrył się pod drzewa. A drzewo: fora ze dwora, znów nęci cię moja kora? Próbował skryć się pod krzewem, lecz krzew pogroził mu z gniewem. Znowu chcesz naszych jajeczek? Krzyknęły ptaki z gniazdeczek. A dąb postawił mu korzeń. Bęc leży Wiesiek w bajorze.
Kuka kukułka, a kuku, masz ci nauczkę, nieuku. Spotkała Wieśka nauka, chociaż jej w lesie nie szukał. Gdy wreszcie trafił do domu, nic nie powiedział nikomu, lecz wiem na pewno od cioci, że już tak bardzo nie psoci. Kopciuszek. Pewien wdowiec miał śliczną i dobrą córkę. Gdy ożenił się ponownie, zła macocha i jej córki zrobiły z dziewczyny sługę i przezwały Kopciuszkiem. Siostry otrzymały zaproszenie na bal królewski. Kazały Kopciuszkowi uszyć ładne suknie oraz efektownie uczesać fryzury. I pojechały na bal do królewicza. Przed smutnym Kopciuszkiem zjawiła się wróżka. Wyczarowała piękne szaty i wyprawiła ją na bal. Pamiętaj jednak, że czar pryśnie o północy. Na balu królewicz tańczył tylko z Kopciuszkiem. Uderzenie zegara zmusiło Kopciuszka do ucieczki.
Uciekając, zgubiła pantofelek. Królewicz wysłał gońca, aby odszukał dziewczynę. Macocha przedstawiła mu swoje dwie córki. Ale na żadną pantofelek nie pasował. A może ty przymierzysz pantofelek? Pasował on tylko na nóżkę Kopciuszka. Dworzanin zabrał Kopciuszka do królewicza. W kilka dni później odbył się ich ślub.